Kamera zbliża się na drżące ręce trzymające filiżankę kawy. Wojciech Kowalski, jeden z najbogatszych ludzi w Krakowie, nie wiedział, że w ciągu następnych 30 minut dowie się, że całe jego życie było kłamstwem, że imię, które nosił przez 23 lata, do niego nie należało, że rodzina, której szukał każdej nocy we śnie, była martwa z jego winy i że starsza kobieta, która właśnie weszła do kawiarni, wiedziała dokładnie, gdzie pochowane były ciała. Wszystko zaczęło się od prostej prośby o resztki jedzenia. Ręce drżały mu nie z zimna, lecz od prawdy, którą czuł zbliżającą się. Kawiarnia pod Wawelem na ulicy Floriańskiej zawsze pachniała świeżo paloną kawą i niewypowiedzianymi żalami. Wojciech Kowalski siadał przy tym samym stoliku każdego wtorkowego wieczoru, plecami do ściany, patrząc przez okno pełne kropel deszczu, jak Kraków pogrąża się w ciemności. W wieku 52 lat był właścicielem imperium budowlanego wartego 800 milionów złotych. Jego penthouse na Kazimierzu miał widok, który pozostawiał gości bez słów. Luksusowe samochody w garażu zmieniały się jak pory roku. Jednak każdego wtorkowego wieczoru Wojciech wracał do tej małej kawiarni, gdzie herbata kosztowała 8 złotych i nikt nie znał jego nazwiska. Kelner przyniósł mu kawę bez prośby. Wojciech zapłacił banknotem 200-złotowym i powiedział jak zawsze: reszty nie trzeba. To był rytuał, którego przestrzegał religijnie, jakby te małe gesty mogły go obmyć z czegoś, czego popełnienia nie pamiętał. Na zewnątrz deszcz się nasilał. Tramwaj numer 8 przejechał z łoskotem po torach, z żółto oświetlonymi oknami, wiozący zwykłych ludzi do ich zwykłych domów. Wojciech śledził go wzrokiem, zastanawiając się, jakby to było żyć normalnym życiem, bez koszmarów, które budziły go każdej nocy o 3:17 rano. W jego snach wracał zawsze ten sam obraz. Stary dom z popękanym tynkiem, skrzypienie drzwi i kobiecy głos wołający jakieś imię. Nie jego imię, inne imię. Imię, które słyszał wyraźnie we śnie, ale którego nie potrafił sobie przypomnieć po przebudzeniu. Ręka drżała mu lekko, gdy podniósł filiżankę do ust. To nie był pierwszy raz, gdy czuł, że coś nie gra z jego przeszłością. Pierwsze lata po rozpoczęciu działalności były spowite gęstą mgłą w jego pamięci. Wiedział, że przyjechał do Krakowa w wieku 29 lat, z niewielkimi oszczędnościami i determinacją, która wszystkich zaskakiwała. Ale skąd pochodziły te pieniądze? Dlaczego nie pamiętał niczego sprzed tego wieku? Gdy wrócił z zamyślenia, zauważył, że nie jest już sam w kawiarni. Przy stoliku w przeciwnym rogu siedziała starsza kobieta z siwymi włosami spiętymi w niedbały kok i czarnym płaszczem, który widział lepsze dni. Przed sobą miała parującą szklankę herbaty i patrzyła na niego uporczywie.
Wojciech poczuł się nieswojo. To była pierwsza klientka, którą widział w tej kawiarni o tak późnej porze. Kobieta wydawała się go znać, ale on nie pamiętał, żeby ją kiedykolwiek widział. Miała niebiesko-szare oczy, które zdawały się prześwietlać jego duszę. Po skończeniu kawy Wojciech wstał, żeby wyjść. Przechodząc obok stolika kobiety, ta podniosła wzrok i powiedziała wyraźnym głosem, który przebijał się przez szum deszczu. Panie Kowalski, a może powinienem powiedzieć pańskie prawdziwe imię? Wojciech zatrzymał się jak wryty. Serce zaczęło mu bić tak mocno, że był pewien, iż kobieta je słyszy. Nie rozumiem, o czym pani mówi, zdołał wyszeptać. Kobieta uśmiechnęła się smutno i podniosła szklankę herbaty rękami, które lekko drżały ze starości. Jeśli dasz mi resztki ze swojego stolika, powiedziała cicho, powiem ci sekret, który na zawsze zmieni twoje życie. Jaki sekret mogła znać ta nieznajoma o nim? I dlaczego jej słowa wywoływały dreszcz rozpoznania, jakby je już kiedyś słyszał, dawno temu? Wojciech wrócił do stolika kobiety krokami człowieka idącego na własny wyrok. Położył na stole resztki drożdżówki, której nie zdołał skończyć, i usiadł na przeciwnym krześle. Kim pani jest? Zapytał, starając się zachować stanowczy głos. Kobieta patrzyła na niego długo, jakby ważyła każde słowo przed jego wypowiedzeniem. Nazywam się Janina Wiśniewska. 23 lata temu byłam sprzątaczką w szpitalu wojewódzkim w Nowym Sączu. W nocy z 15 na 16 listopada 2001 roku znalazłam mężczyznę w wieku 29 lat, w stanie krytycznym, przywiezionego przez samochód, który natychmiast odjechał. Nie miał przy sobie dokumentów. Był cały we krwi, miał ciężki uraz głowy i majaczy. Wojciech poczuł, jak powietrze w kawiarni staje się coraz trudniejsze do oddychania. Ten mężczyzna powtarzał obsesyjnie jedno imię. Wojciech Kowalski. Lekarze myśleli, że to jego nazwisko. Uratowali go, ale stracił pamięć przez uraz. Gdy się ocknął, nie pamiętał niczego sprzed wypadku. Janina przerwała i spojrzała mu prosto w oczy. Tylko że ten mężczyzna nie był Wojciechem Kowalskim. Prawdziwy Wojciech Kowalski zmarł 3 dni wcześniej, razem z żoną i córką w wypadku samochodowym na drodze krajowej 75. Ja byłam tą, która przygotowywała ciała do kostnicy. Wojciech poczuł, jak ziemia chwieje się pod jego nogami. Zamglone wspomnienia ze szpitala zaczęły przebijać się do jego umysłu. Bóle głowy, zamęt, desperacka potrzeba dowiedzenia się, kim jest. Nie, to nie może być prawda, wyszeptał. Janina wyjęła z torby pożółkły od czasu papier. To była kopia aktu zgonu. Wojciech Kowalski, lat 29.
Zmarły 12 listopada 2001. Jego żona Anna Kowalska, lat 27. Ich córka Kasia Kowalska, lat 5. Wszyscy trzej zginęli w wypadku, który spowodowałeś. Wojciech patrzył na papier drżącymi rękami. Imiona, daty, wszystko pasowało do tego, co wiedział o początku swojego życia w Krakowie. Kim ja wtedy jestem? Zdołał zapytać. Nazywasz się Tomasz Nowak. Byłeś żonaty, miałeś sześcioletnią córeczkę. Tej nocy prowadziłeś pijany. Wjechałeś czołowo w samochód rodziny Kowalskich. Oni zginęli na miejscu, ty przeżyłeś, ale wypadek wymazał ci pamięć. Janina otarła łzę spływającą po policzku. Gdy obudziłeś się w szpitalu i zapytałeś, kim jesteś, pielęgniarki podały imię, które powtarzałeś w delirium. Wojciech Kowalski. Nikt nie sprawdził. Po prostu stałeś się człowiekiem, którego zabiłeś. Wojciech poczuł, jak rzeczywistość rozpada się wokół niego. Niejasne obrazy zaczęły wracać. Młoda kobieta z kasztanowymi włosami czekająca w domu, dziewczynka biegnąca mu w ramiona z krzykiem „Tato!”. Wieczór, gdy wypił za dużo i wsiadł za kierownicę, pomimo protestów żony. Moja rodzina, wyszeptał. Gdzie jest moja rodzina? Janina patrzyła na niego z nieskończonym smutkiem. Twoja żona, Magdalena, szukała cię miesiącami. Gdy cię nie znalazła, myślała, że zginąłeś w wypadku. Popełniła samobójstwo po 6 miesiącach. Waszą córeczkę Zosię oddano do domu dziecka. Wojciech Kowalski, czy Tomasz Nowak, poczuł, jak cały jego wszechświat się zawala. Ale najstraszniejsze odkrycie dopiero miało nadejść. Wojciech nie mógł już normalnie oddychać. Wstał od stolika tak gwałtownie, że przewrócił filiżankę kawy. Płyn rozlał się po starym drewnianym blacie, tworząc ciemną plamę, która zdawała się pochłaniać całe światło z kawiarni. Nie, to nie może być prawda, powtarzał, ale głos drżał mu jak przestraszonego dziecka. Janina pozostała spokojna, obserwując, jak nerwowo chodzi po niemal pustej kawiarni. Kelner patrzył ciekawie zza lady, ale nie ośmielił się podejść. Wiem, że to trudne do zaakceptowania, powiedziała cicho. Ale sekret, który ci powiedziałam, to nie wszystko. To tylko początek. Wojciech odwrócił się do niej jak zranione zwierzę. Co jeszcze może być? Co jeszcze? Janina dała mu znak, żeby znów usiadł. Drżącymi rękami wyjęła z torby stare, pożółkłe na brzegach zdjęcie. To jest rodzina prawdziwego Wojciecha Kowalskiego, ci, których zabiłeś. Na zdjęciu był młody mężczyzna z kasztanowymi włosami, piwymi oczami i ciepłym uśmiechem. Obok niego piękna kobieta z długimi blond włosami i dziewczynka z miedzianymi lokami, która trzymała się szyi ojca. Wszyscy troje uśmiechali się szczęśliwie. Wojciech spojrzał na zdjęcie i poczuł ostry ból w piersi. Mężczyzna ze zdjęcia rzeczywiście był do niego podobny. Nie identyczny, ale wystarczająco, żeby pomyłka była możliwa. Po wypadku, kontynuowała Janina, zostałeś hospitalizowany pod nazwiskiem Wojciech Kowalski.
Gdy doszedłeś do siebie, lekarze powiedzieli ci, że to twoja tożsamość. Przejąłeś wszystko, jego dokumenty, konto bankowe, nawet mieszkanie, które miał w Nowym Sączu. Ale ja nigdy nie mieszkałem w Nowym Sączu, zaprotestował Wojciech. Ale tak, pierwsze 2 lata po wypadku. Potem przeprowadziłeś się do Krakowa i rozpocząłeś działalność budowlaną. Z pieniędzmi Wojciecha Kowalskiego. Janina znów otarła oczy. Prawdziwy Wojciech odziedziczył po rodzicach znaczną sumę. Dokładnie tę sumę, z którą zacząłeś działalność w Krakowie. Wojciech poczuł się, jakby spadł w przepaść bez dna. Wszystkie wspomnienia, które uważał za swoje, w rzeczywistości należały do kogoś innego. Jego sukces, bogactwo, nawet imię, które nosił, wszystko było skradzione od zmarłego. Dlaczego mi to wszystko mówisz? Zapytał złamanym głosem. Janina patrzyła na niego długo i poważnie. Bo Zosia, twoja prawdziwa córka, którą porzuciłeś nie wiedząc o tym, ma teraz 29 lat. Jest chora na nowotwór i potrzebuje operacji, która kosztuje 400 tysięcy złotych. Nie ma nikogo na świecie. Dom dziecka, w którym dorastała, został zamknięty. Próbowała znaleźć ojca, który zniknął 23 lata temu. Serce Wojciecha zatrzymało się na sekundę. Ona mnie szuka? Szuka Tomasza Nowaka. Nie wie, że żyjesz jako Wojciech Kowalski. Dla niej ojciec zmarł tej nocy, gdy wyszedł z domu i już nie wrócił. Janina wstała od stolika i wzięła torbę. Zosia pracuje jako opiekunka w tym samym szpitalu, gdzie znalazłam cię 23 lata temu. Każdego dnia opiekuje się starszymi i chorymi, ale nikt nie opiekuje się nią. Ma 3 miesiące na zebranie pieniędzy na operację. Skierowała się ku drzwiom, potem odwróciła się po raz ostatni. Sekret, który ci powiedziałam, może zniszczyć twoje życie lub je ocalić. Zależy, co postanowisz z nim zrobić. Gdy Janina wyszła z kawiarni, Wojciech został sam z najstraszliwszym dylematem swojego życia. Zachować swoje kłamliwe istnienie, czy ratować córkę, którą porzucił, nie wiedząc o tym. 3 dni po objawieniu w kawiarni Wojciech nie spał ani godziny. Siedział w swoim luksusowym penthouse, patrząc na Kraków z wysokości, ale wszystko, co widział, to twarze ze zdjęcia, które pokazała mu Janina. Rodzina, którą zabił, córka, którą porzucił. Podjął decyzję. Musiał zobaczyć Zosię. Szpital wojewódzki w Nowym Sączu pachniał środkami dezynfekującymi i niewinnym cierpieniem. Wojciech zaparkował w oddalonym miejscu i skierował się ku wejściu z sercem bijącym jak młot w piersi. Nie wiedział, czego się spodziewać, czy ją rozpozna, czy nie. W recepcji zapytał o Zosię Nowak, opiekunkę. Kobieta za okienkiem skierowała go na trzecie piętro, oddział geriatryczny. Wszedł po schodach jak skazaniec idący na szafot. Na trzecim piętrze korytarz był długi i pełen starszych ludzi, którzy powoli spacerowali, opierając się na balkonikach lub na wózkach inwalidzkich. Powietrze było ciężkie, nasycone historiami życia zbliżającego się ku końcowi. Zobaczył ją od tyłu, zanim zdał sobie sprawę, że to ona. Młoda kobieta z kasztanowymi włosami spiętymi w prosty kucyk pochylała się nad starszym mężczyzną w łóżku, poprawiając mu poduszkę z delikatnością, która ścisnęła mu serce. Nosiła biały uniform opiekunki i poruszała się ostrożnie, żeby nie niepokoić pacjenta. Gdy się odwróciła, Wojciech poczuł, że ziemia się trzęsie pod jego stopami. To była twarz jego żony, Magdaleny. Te same zielone oczy, te same delikatne policzki, ten sam ciepły uśmiech, gdy zwracała się do starszego pana. Jakby widział ducha kobiety, którą kochał i którą zabił przez swoje porzucenie. Zosia miała 29 lat, ale wyglądała starzej. Było coś w jej oczach. Zmęczenie, które nie pochodziło z pracy, lecz z bólu dorastania bez rodziców. Wojciech obserwował, jak cierpliwie opiekowała się każdym pacjentem, jak łagodnie z nimi rozmawiała, jak się uśmiechała, nawet gdy oni nie odpowiadali. To było jego dziecko, jego córka. I rzeczywiście była chora. Mógł zobaczyć słabość w jej ruchach, bladość, która zabarwiła jej policzki. Czy mogę panu w czymś pomóc?
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Zapytała, zauważając, że stoi w progu sali. Jej głos był cichy i ciepły, dokładnie jak jej matki. Wojciech poczuł, że nie może mówić. Ja szukam kogoś, zdołał wyszeptać. Kogo pan szuka? Wojciech patrzył jej w oczy, swoje oczy, oczy Magdaleny i poczuł, że niespodziewane łzy napływają mu do oczu. Mojej córki, powiedział, nie zastanawiając się. Zosia spojrzała na niego z zakłopotaniem. Nie rozumiem. Pańska córka jest pacjentką tutaj? Nie, nie jest pacjentką. Pracuje tutaj. Zakłopotanie w oczach Zosi się nasiliło. Jak się nazywa? Wojciech poczuł, że nie może już oddychać. Zosia, Zosia Nowak. Cisza, która zapadła między nimi, była najboleśniejsza w życiu Wojciecha. Zosia patrzyła na niego wzrokiem, w którym strach mieszał się z nadzieją. Pan jest Tomasz Nowak, wyszeptał, twoim ojcem. Zosia oparła się o łóżko najbliższego pacjenta. Policzki stały się jeszcze bledsze. Nie, to nie może być prawda. Ty nie żyjesz. Szukałam cię latami. Mama popełniła samobójstwo, bo cię nie znalazła. Łzy płynęły teraz po jej chudych policzkach. Skąd przychodzisz? Gdzie byłeś przez 23 lata? Wojciech nie wiedział, jak jej wytłumaczyć. Jak powiedzieć, że żył jako inny człowiek, że był bogaty, podczas gdy ona dorastała w domu dziecka, że zbudował imperium z pieniędzy rodziny, którą zabił.
Byłem chory, powiedział w końcu. Straciłem pamięć. Nie wiedziałem, kim jestem. A teraz pamiętasz? Wojciech patrzył na nią długo. Była tak słaba, tak krucha. Ale w jej oczach była cała siła kobiety, która przeżyła sama. Pamiętam, że cię kocham, wyszeptał. Po raz pierwszy od 23 lat Wojciech Kowalski, Tomasz Nowak, objął własną córkę. Ale sekret, który ich łączył, był także tym, który mógł ich zniszczyć. Tygodnie, które nastąpiły po spotkaniu z Zosią, były najbardziej złożonymi w życiu Wojciecha. Spędzał niemal cały czas w szpitalu w Nowym Sączu, ucząc się poznawać córkę, którą porzucił, nie wiedząc o tym. Zosia była niezwykłą kobietą. Pomimo trudnego życia, które przeszła, zachowała dobroć i hojność, które sprawiały, że Wojciech zastanawiał się, jak dziecko wychowane w domu dziecka mogło być bardziej ludzkie niż on, który żył w luksusie. Poznawał jej historię w bolesnych fragmentach. Po samobójstwie matki została adoptowana przez rodzinę, która traktowała ją jak służącą. W wieku 18 lat uciekła i zatrudniła się w szpitalu. Mieszkała w małym mieszkaniu i wysyłała połowę swojej pensji dzieciom sierocym, którym pomagała w tajemnicy. Dlaczego im pomagasz? Zapytał Wojciech pewnego dnia, po tym jak zobaczył, że dzieli się obiadem z jednym z dzieci, które przyszły ją odwiedzić. Bo wiem, jak to jest być samemu, odpowiedziała po prostu. I wiem, że wyciągnięta w porę ręka może wszystko zmienić. Wojciech poczuł ostry ból w piersi. Jego córka była dokładnie przeciwieństwem tego, kim się stał. Zamiast gromadzić bogactwo, dzieliła się nim. Zamiast się izolować, otwierała się na innych. Zamiast zapomnieć o bólu, przekształcała go w współczucie. Ale nowotwór ją niszczył. Wojciech widział, jak chudnie z dnia na dzień, jak zmusza się do uśmiechu, gdy ból staje się zbyt wielki. Operacja rzeczywiście kosztowała 400 tysięcy złotych i musiała być przeprowadzona w ciągu następnych 2 tygodni. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na ławce na dziedzińcu szpitala, Zosia zapytała: Tato, jak przeżyłeś 23 lata bez pamięci? Jaką pracę wykonywałeś? Wojciech poczuł się, jakby stał na cienkim lodzie. Miałem szczęście w interesach, skłamał. Jakich interesach? Budownictwo. Zosia spojrzała na niego ciekawie. A teraz? Masz pieniądze odłożone? Wojciech wiedział, że nadszedł moment prawdy. Ale jak powiedzieć jej, że był jednym z najbogatszych ludzi w kraju? Że jej mieszkanie zmieściłoby się w jego garderobie, że jego samochód kosztował tyle, ile ona zarabiała w 10 lat. Zosia, zaczął powoli, muszę ci coś powiedzieć. W tym momencie zadzwonił jego telefon. To był jego prawnik z druzgocącą wiadomością. Prokuratura rozpoczęła śledztwo w sprawie jego działalności. Ktoś złożył zawiadomienie, że używa fałszywych dokumentów, że jego tożsamość nie jest prawdziwa. Gdy skończył rozmowę, Zosia patrzyła na niego z niepokojem. Co się stało? Wojciech zdał sobie sprawę, że nie ma już czasu. Musiał wybierać, ratować swoje kłamliwe imperium, czy ratować córkę. Zosia, ja nie jestem tym, za kogo mnie uważasz. Zaczął opowiadać jej wszystko. Wypadek, straconą pamięć, skradzioną tożsamość, bogactwo zbudowane z pieniędzy rodziny, którą zabił. Z każdym wypowiedzianym słowem widział, jak twarz Zosi się zmienia, od zakłopotania przez przerażenie do obrzydzenia. Ty zabiłeś całą rodzinę? Wyszeptała. Nie pamiętam, ale tak. A potem żyłem pod nazwiskiem tego, którego zabiłem. Zosia wstała z ławki i odeszła od niego. Wszystkie pieniądze, które masz, należą do nich? Do martwej rodziny? Tak. A teraz chcesz mi zapłacić za operację ich pieniędzmi? Wojciech wstał i próbował się do niej zbliżyć, ale Zosia cofnęła się. Zosia, proszę, spróbuj zrozumieć. Zrozumieć co? Że mój ojciec nie tylko mnie porzucił, ale jest też mordercą, który żyje z pieniędzy swoich ofiar? Łzy płynęły po jej twarzy, ale nie były to łzy smutku. To były łzy gniewu i obrzydzenia. Nie chcę niczego od ciebie, powiedziała drżącym głosem. Wolę umrzeć, niż użyć tych pieniędzy. Odwróciła się i poszła w stronę szpitala, zostawiając go samego na pustym dziedzińcu. Wojciech zdał sobie sprawę, że spotkanie z córką nie przyniosło mu odkupienia, ale największe potępienie. Widzieć ją umierającą i wiedzieć, że pieniądze, które mogły ją uratować, były zbyt brudne, żeby je przyjęła. Na 2 dni przed terminem granicznym operacji Zosi Wojciech podejmował najważniejszą decyzję swojego życia, czy swoich żyć. Wrócił do swojego biura w Krakowie po raz ostatni. Panorama miasta rozciągała się przed nim, światła migotały jak gwiazdy, a on wiedział, że wkrótce nie będzie miał już prawa patrzeć na ten widok, jakby do niego należał. Zadzwonił do notariusza i poprosił, żeby przyszedł pilnie. Potem zadzwonił do prokuratury i powiedział prokuratorowi, że chce złożyć zeznania. Chce zwrócić wszystko, powiedział im. Cały majątek, wszystkie nieruchomości, wszystko, co zbudowałem. Nie należy do mnie. Prokurator był zdezorientowany. Panie Kowalski, czy zdaje pan sobie sprawę, że tym oświadczeniem pan się obciąża? Nie nazywam się Wojciech Kowalski. Nazywam się Tomasz Nowak. I tak, zdaję sobie sprawę. Opowiedział wszystko. Wypadek, skradzioną tożsamość, lata życia w kłamstwie. Poprosił o aresztowanie, o zapłacenie długu wobec sprawiedliwości. Ale przed tym, powiedział, chcę, żeby wszystkie pieniądze zostały przekazane do funduszu dla ofiar wypadków drogowych i dzieci sierocych. Wszystko. Bez pozostawiania niczego dla mnie. Dlaczego pan to robi? Zapytał prokurator.
Bo moja córka umiera, a ja chciałem ją uratować brudnymi pieniędzmi. Wolę umrzeć w więzieniu, wiedząc, że jest ze mnie dumna, niż żyć jako bogaty przestępca, podczas gdy ona umiera biedna. Procedury trwały cały dzień. Gdy się skończyły, Wojciech Tomasz nie miał już niczego. Ani majątku, ani domu, ani samochodów. Ale po raz pierwszy od 23 lat czuł się czysty. Wrócił do szpitala w Nowym Sączu z ostatnią nadzieją. Znalazł Zosię na sali, gdzie ją poznał. Była jeszcze słabsza, ale wciąż opiekowała się pacjentami z tym samym oddaniem. Zosia, zawołał ją cicho. Odwróciła się i widząc go, chciała odejść, ale zatrzymał ją. Proszę, posłuchaj mnie tylko minutę. Nie mam czego słuchać od mordercy. Zwróciłem wszystko. Wszystkie pieniądze, wszystkie nieruchomości. Przyznałem się do wszystkiego w prokuraturze. Jutro zostanę aresztowany. Zosia zatrzymała się i odwróciła do niego. Co to oznacza? Oznacza to, że nie mam już nic do zaoferowania oprócz tego, czym naprawdę jestem. Ojcem, który odnalazł córkę i chce umrzeć, wiedząc, że może mu wybaczyć. Tomasz wyjął z kieszeni papier. Fundusz dla ofiar wypadków drogowych i dzieci sierocych, który utworzyłem, zapłaci za twoją operację. Nie brudnymi pieniędzmi Wojciecha Kowalskiego, ale pieniędzmi, które społeczeństwo użyje, żeby pomagać ludziom takim jak ty. Nie dostaniesz jałmużny od mordercy. Dostaniesz pomoc od społeczności, która chroni swoich słabszych członków. Zosia patrzyła na papier z oczami pełnymi łez. Dlaczego to zrobiłeś? Bo wolę być Tomaszem Nowakiem biednym i przestępcą w więzieniu, niż Wojciechem Kowalskim bogatym i kłamcą na wolności. Tomasz podszedł do niej i po raz pierwszy i ostatni prawdziwie ją objął. Przepraszam, córeczko, przepraszam za wszystko. Za to, że cię porzuciłem, za to, że mama umarła z mojej winy, za to, że żyłem całe życie w skórze zmarłego, ale najbardziej przepraszam za to, że nie mogę ci dać niczego oprócz przeprosin i prawdziwej miłości, która przyszła za późno. Zosia płakała w jego ramionach. Tato, wybaczam ci. Wybaczyłam ci od pierwszego dnia, gdy cię zobaczyłam, bo w twoich oczach widziałam, że cierpisz tak samo jak ja. Tomasz pocałował ją w czoło i się oddalił. Żyj, Zosia, żyj za nas oboje. A gdy będziesz o mnie myśleć, pamiętaj, że miłość może być silniejsza od kłamstwa, nawet gdy przychodzi za późno. Dear Countesses, epilog. Co zostaje 3 miesiące później. Zosia siedziała na tej samej ławce na dziedzińcu szpitala, gdzie ojciec wyznał jej prawdę. Operacja zakończyła się sukcesem. Była na drodze do pełnego wyzdrowieniu. W rękach trzymała list z więzienia w Nowym Wiśniczu. Był od Tomasza. Droga Zosia, z tej małej celi widzę niebo przez kraty i po raz pierwszy od 23 lat czuję się wolny. Nie fizycznie wolny, ale duchowo wolny.
Dowiedziałem się, że operacja poszła dobrze. To jedyna rzecz, która dla mnie się liczyła. Uczę się tutaj żyć pod swoim prawdziwym imieniem i ze swoją prawdziwą historią. Przypominam sobie coraz więcej o twojej mamie, o tobie, gdy byłaś mała, o rodzinie, którą zniszczyłem. Ból jest ogromny, ale to czysty ból. Fundusz, który utworzyłem, się rozwija. Do tej pory pomógł 150 dzieciom sierocym i 80 ofiarom wypadków drogowych. Ty jesteś jego koordynatorką. To ty decydujesz, kto zasługuje na pomoc. Każdego wieczoru modlę się, żebyś znalazła szczęście, które ci odebrałem, żebyś kochała i była kochana, żebyś miała dzieci, które nigdy nie poznają bólu porzucenia. Pozostań silna, córeczko. Twój ojciec, który w końcu wie, kim jest, Tomasz Nowak. Zosia złożyła list i przycisnęła go do serca. W oddali słońce zachodziło nad Nowym Sączem, malując niebo w odcieniach pomarańczy i różu. Po raz pierwszy, odkąd się poznali, jej rodzina była kompletna. Zmarła mama, którą pamiętała z miłością. Ojciec w więzieniu, który w końcu znalazł odwagę, żeby być tym, kim naprawdę był, i ona sama, ocalała, która przekształciła ból w siłę pomagania innym. Miłość, nauczyła się, nie zawsze przychodzi, gdy się jej spodziewamy. Czasem przychodzi za późno, czasem przychodzi przez ból, czasem przychodzi przez poświęcenie. Ale gdy przychodzi prawdziwa, może uzdrowić nawet najgłębsze rany. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, zostaw komentarz i powiedz nam, czy uważasz, że Tomasz zasłużył na drugą szansę? Czy mógłbyś wybaczyć komuś, kto sprawił ci tyle bólu? Daj like, jeśli wierzysz w moc odkupienia i udostępnij, żeby dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują usłyszeć, że nigdy nie jest za późno naprawdę. Subskrybuj, żeby zobaczyć więcej historii, które eksplorują złożoność ludzkiej natury i transformacyjną moc prawdziwej miłości.